Ja tam nie chwalę sobie komuny, ale dawniej u nas było trochę więcej dla komuny troski, jakieś takie tereny dla ludzi.
No i wreszcie czwarty element, w moim przekonaniu, to była ta piękna, Wesoła Polana, otwarta dla narciarzy, bo był to stok, prawda, gdzie można sobie było sympatycznie pojeździć jak na krakowskie warunki. W pewnym momencie była tu nawet wirwirączka, prawda, więc był to stok narciarski w pełnym tego słowa znaczeniu, prawda. I oczywiście i w zimie, i w lecie było tu zawsze, zawsze pełno ludzi, no bo miejsce to dla krakowian miało swoje małe. Kto tym od dziecka przesiąkł, to po prostu zawsze tu wraca i mnie dlatego strasznie boli to, co się tu dzieje i to, co się tu wyprawia.
Wesoła Polana, kiedyś kultowa, dziś zakrzaczona. W przeszłości miejsce spacerów, sportów i rekreacji dla wielu krakowian. Ostatnia niezabudowana brama do Lasu Wolskiego. Obecnie w wyniku niejednoznacznej sytuacji prawnej zarasta i niszczeje, a tym samym traci swój dawny urok.
Znaczy, no było fajnie, bo rzeczywiście ja pamiętam jeszcze, jak tutaj było bez krzaków i bez drzew, właśnie opowiadałam przed chwilą Jagodzie, jak tu można było fajnie jeździć na nartach, jak był wyciąg.
Dziwię, dlaczego jest zagrodzone. Czy to do kogoś należy i tak sobie zagrodził, bo ja pamiętam Polanę i Las Wolski, jak to był wykarczowany teren, jak się tutaj zjeżdżało na sankach, a jeszcze wcześniej moi rodzice mówią, że tutaj można było pojeździć na nartach.
Szkoda, bardzo szkoda, bo tutaj jak się przechodziło, no teraz nie ma śniegu, ale w ferie czy po ferie, to tu było mnóstwo dzieci, dorośli, na biegówkach.
Za moich młodych lat była to, nie było krzaków, działał wyciąg.
Dotarliśmy do przedstawicieli Obywatelskiego Komitetu Ratowania Krakowa, którzy jako pierwsi zaangażowali się na rzecz ochrony Wesołej Polany.
Kilka lat temu Obywatelski Komitet Ratowania Krakowa przeprowadził akcję mającą na celu ratowanie Wesołej Polany. Czy mogłaby Pani powiedzieć, na czym dokładnie polegała ta akcja i jakie są jej efekty?
Akcja zaczęła się właściwie, pierwsze początki sięgają 2003 roku, kiedy dowiedzieliśmy się o sporządzaniu planu Kasztanowa, w których miały nastąpić drastyczne zmiany, a mianowicie cały ten teren zielony miał być zamieniony w teren inwestycyjny i budowlany.
Poprosiliśmy również o komentarz ówczesnego przewodniczącego dzielnicy, obecnie radnego miasta Krakowa.
Była parę lat temu akcja zorganizowana, no tak jak pan tu mówił, 10 lat temu, że akcja zorganizowana Między innymi przez Obywatelski Komitet Ratowania Krakowa.
Odbywały się aukcje, odbywały się różne audycje, spotkania z samorządami. Odwiedziliśmy po tysiąckroć wojewodów kolejnych, odwiedziliśmy prezydenta.
Problem tylko polega na tym, że mieszkańcy Krakowa niezbyt hojnie wspierali tą akcję i tam efekty tej, ja nie pamiętam dokładnie kwot, ale efekty tej zbiórki były dosyć mizerne.
W momencie, gdy zebraliśmy te pieniądze, a mieliśmy wtedy sponsora prywatnego, który chciał brakującą część kwoty po prostu wpłacić, w tym momencie dostaliśmy pismo od pana inwestora, że on zrywa tą umowę i że on w ogóle żąda 4 milionów za ten.
Znaczy ja rozmawiałem z przedstawicielami OKRK i oni twierdzą, że kwota znaleźli sponsora, który był skłonny pokryć tą połowę, przy czym wtedy inwestor podniósł kwotę, którą żądał za Wesołą Polanę, a następnie później w ogóle przestał się kontaktować i odbierać telefony.
Proszę pana, ja nie pamiętam już tak dokładnych szczegółów, być może faktycznie tak to było.
A może związane jest to po prostu, że ludzie we władzach miasta albo radni po prostu nie są związani z Krakowem ani z tym miejscem i oni tego nie czują, prawda?
Jak się dowiedzieliśmy, sprawa nie doczekała się pozytywnego finału. Inwestor nie dotrzymał warunków umowy, a ze stron władz miasta zabrakło determinacji i zrozumienia dla problemów mieszkańców.
I największym bólem, jaki mamy i pretensje, to mamy pretensje do władz miasta, do samorządu, którzy właściwie poza obietnicami nie zdziałali nic. Na 3 miesiące przed wejściem w życie planu, który chronił ten teren, prezydent wydaje pozwolenie na budowę.
Inwestycja powstająca w dolnej części Wesołej Polany nie kończy sporu. Właściciele działek znajdujących się powyżej zaczynają stawiać ogrodzenia w poprzek istniejących szlaków. Obowiązujący na tym terenie plan miejscowy nie zezwala na zabudowę, dlatego właściciele próbują w ten sposób wymóc na władzach wykup lub zamianę posiadanych działek.
A co by pan widział na tych terenach?
Co bym widział na terenach? Znaczy, no ja przede wszystkim bym chciał, żeby to był teren otwarty. Czyli przede wszystkim wrócił ten charakter właśnie polany.
Mnie się podoba powrót do tej stoku narciarskiego. Sam nie jestem narciarzem, nie jeżdżę, nie będę korzystał, nienawidzę zimy generalnie i zimna, ale mieszkańcy uwielbiają te dyscypliny. Poza tym byłoby to bardziej dla dzieci, młodzieży niż, a może nawet dla seniorów, bo dlaczego nie? Byłoby to fantastyczne, gdyby tego typu pomysł wrócił.
I w mojej koncepcji jest to, żeby w dolnej części Rozbudowywać ten skansen, który istniał, który powstał wokół kościoła, dawnego kościoła z Komorowic. I żeby ten zespół się rozwijał i było to idealne miejsce na to, żeby tutaj przenosić po prostu zagrożone obiekty budownictwa tradycyjnego z zachodniej części Krakowa.
Inny pomysł zagospodarowania Wesołej Polany pojawił się 3 lata temu, gdy grupa młodych ludzi postanowiła stworzyć na niej snowpark.
Chcieliśmy z kolegami zorganizować tutaj taki prowizoryczny snowpark, wiesz, żeby dało się wyjść w weekend, czy nawet po zajęciach z deską i pośmigać, tak dla fanów. Bo mamy tutaj całkiem wbrew pozorom spory teren, jest dosyć szeroki i jest stosunkowo długi jak na środek miasta. Moglibyśmy zebrać ludzi z całego Krakowa de facto i nawet okolic, żeby mogli sobie przyjść i pojeździć.
Zapytaliśmy przedstawicieli OKRK i władze miasta, co zrobić, aby ochronić pozostałą część Wesołej Polany i inne równie cenne zielone tereny.
Zamiast robić co roku trochę, to wydaje nam się, że kiedyś zrobimy wszystko naraz. Ja tak myślę trochę w imieniu tych, którzy decydują, że dobrze, to jeszcze dziś nie, bo nie ma pieniędzy, to zrobimy to za 10, jak będą pieniądze. To błąd. Gdybyśmy od 20 lat co roku przeznaczali niedużą kwotę w skali budżetu, kilkanaście milionów złotych, dzisiaj bylibyśmy w zupełnie innej sytuacji.
No właściwie nikomu nie zależy na tym, żeby ten Kraków, który jest położony tak fatalnie w dole, żeby miał tych terenów więcej zielonych. Nie dba się o to. Tereny zielone uciekają, a prezydent nie myśli o stworzeniu budżetu w kasie miejskiej takiego, aby móc wykupywać te tereny zielone. Miasto właściwie tylko sprzedaje, nie zakupuje nic.
Czy nie myślą Państwo o tym, żeby właśnie stały procent budżetu corocznie na wykup tych terenów spornych powstał?
Ja jak najbardziej jestem za tą ideą i będę też w tym kierunku dążyć.
Mhm.
Natomiast no tutaj no nie jestem osobą decyzyjną akurat, jeśli o to chodzi. Natomiast jak najbardziej popieram tą ideę, żeby stały procent budżetu był przeznaczony faktycznie na wykup terenu zieleni.
Co zatem stoi na przeszkodzie, skoro rozwiązanie tego oraz wielu podobnych problemów wydaje się oczywiste?
Rozmowa z decydentem, bo czy nam się to podoba, czy nie, wykonawcą budżetu jest pan prezydent, także nawet wprowadzenie tego typu zapisu do budżetu moim zdaniem jest obarczone sporym ryzykiem, że pan prezydent po prostu tego zapisu nie wykona. Jest mocno trudna, żeby nie powiedzieć, że niemożliwa.
I nie ja będę z tego cierpiał, tylko wy, młodzi, prawda? Ja mogę wam tylko opowiedzieć, mogę wam powiedzieć, jak to było kiedyś, prawda? Natomiast to już wy musicie walczyć, prawda? I to wy się nie możecie zgadzać na to, żeby Kraków stał się kamienną pustynią. No.